Budynek ten i ludzie w nim pracujący to mięśnie firmy PartyDeco. To właśnie tu mieszczą się działy operacyjne: produkcja, kontrola jakości, magazyn i logistyka. W tych działach pracuje sto dwadzieścia osób, ale to się szybko zmienia, bo rośniemy co roku o trzydzieści procent. Paczki kierowane do klientów w Polsce trafiają do nich już w następnym dniu, a do klientów zagranicznych na trzeci dzień.
Nasza produkcja to sześćdziesięciu pracowników, którzy tworzą rękodzieło najwyższego poziomu. Konkurujemy z dostawcami z Azji. Wciąż poszukujemy lokalnych dostawców do współpracy, którzy spełnią nasze wymagania. Miesięcznie produkujemy około dwustu tysięcy produktów na wszystkie okazje roku, a każda partia przechodzi przez dział kontroli jakości.
Aktualnie kontroli jakości podlega ponad cztery tysiące sześćset produktów. Każdy z nich weryfikowany jest według kilkunastu czynności kontrolnych.
Magazyn PartyDeco to ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych, gdzie do wysokości czwartego piętra składujemy ponad dziewięć i pół tysiąca palet z naszym towarem. Pracujące w magazynie siedemdziesiąt cztery osoby przygotowują każdego dnia ponad dziewięćset pięćdziesiąt paczek dla naszych klientów, co daje średnio sto pięćdziesiąt tysięcy pojedynczych przedmiotów dziennie. Jeżeli uważacie, że nasz towar pochodzi z obcej galaktyki, to nie. Tworzymy go na naszej produkcji, a U F O to po prostu uformowane. Paczki te transportowane są po ponad stu metrach mechanicznych przenośników rolkowych, po czym na szesnastu nowoczesnych, ergonomicznych stanowiskach są starannie pakowane i wysyłane przy pomocy ośmiu spedytorów do ponad siedemdziesięciu krajów na całym świecie.